Pod Twą obronę, Ojcze na nie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Święty Grzegorz urodził się około pięćset czterdziestego roku w Rzymie. Był już prefektem miasta, gdy porzuciwszy karierę świecką, we własnym domu założył klasztor benedyktyński dla kościoła ariańskich Longobardów i Franków oraz nawrócił Anglię. Jego pisma wywarły wielki wpływ na kształtowanie myśli. Rozpoczynając mszę świętą, przeprośmy teraz Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas przez wstawiennictwo świętego Grzegorza Papieża, udziel ducha mądrości powołanym do rządzenia Kościołem. Niech postępy wiernych świętości przyczyniają się do wiecznego szczęścia wszystkie wieki wieków. Tymoteusz, brat. Do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach, łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego. Dzięki czynimy Bogu, Ojcu Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Zawsze ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście dzięki głoszeniu prawdy, Ewangelii, która do was dotarła. Podobnie jak jest na całym świecie, również i u was owocuje ona i rośnie od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę, i poznaliście łaskę Boga w jej prawdzie. Jak tego nauczyliście się od umiłowanego współsługi naszego Epafrasa. Jest on wiernym sługą Chrystusa, zastępującym nas. On też nam ukazał waszą miłość w duchu. Oto Słowo Boże.
Ufam na wieki łaskawości Boga. Ufam na wieki. Ja zaś jak oliwka kwitnąca w domu Bożym na wieki zaufam łaskawości Boga. Będę Cię sławił na wieki za to, co zaufam łaskawości Boga. Będę Cię sławił na wieki za to, co uczyniłeś, poczyniłeś, ponieważ jest dobre dla ludzi oddanych Tobie. Ufam, ponieważ jest dobre dla ludzi oddanych Tobie. Ufam. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom nę, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę. Brakło ludzi, którzy pójdą za głosem Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za rolników, aby ich ciężka praca. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, za zmarłą siostrę Alodię, aby miłosierny Bóg przyjął ją do chwały nieba. Ciebie prosimy. Módlmy się, Wszechmogący Boże, pokornie błagamy, abyś przyjął nasze prośby, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie. Uzyska. Moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, oddając cześć świętemu Grzegorzowi, przynosimy dary na ofiarę, która gładzi grzechy całego świata. Wejrzyj na nas łaskawie i spraw, aby ta ofiara przyniosła nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Radością oddajemy cześć świętemu Grzegorzowi, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, jego słowa nas pouczają, a jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył tyle na całej ziemi. Sprawa, by lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem. Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie,
Twoje, przyjdź królestwo Twoje na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś, zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze. Twoje jest królestwo. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do Żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona. Ciało Chrystusa, Ciało Chrystusa, Ciało Chrystusa, Ciało Chrystusa, Ciało Chrystusa.
Amen.
Ciało Chrystusa, Ciało Chrystusa, Ciało Chrystusa.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć. Tak Jemu i cześć. Niech będzie chwała, chwała i cześć Jezusowi. Cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Będzie chwała Jemu. Menna do Matki Bożej nieustającej pomocy z naszymi wspólnymi prośbami, błaganiami. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Błagalne pienia. Czas pomocą dasz i mnie. Cierpienia czas są dasz i nieustannie. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi ani na nasze dobro.
Nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na ranę Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy przez bolesną mękę, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus Odkupiciel nasz pragnie udzielić nam wszystkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, o którą w tej nowennie każdy z nas pokornie prosi. A my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, która z taką czułością z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz. Z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Pomagaj nam. Wielka Matko Boża, Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza uboga, szafarko łask wszelkich, Matko Świętej Wytrwałości, tronie miłosierdzia Bożego, Wszechmocy błagająca, poręko naszego zbawienia, pogromczyni mocy piekielnych, umocnienie słabych, ucieczko uciśnionych, żywicielko głodnych, opatrzności ubogich, cudowna lekarko w chorobach, nadziejo zrozpaczonych, patronko misji świętych, wychowawczyni powołań kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, opiekunko rodzin, czuła matko sierot, Pani naszych losów, przewodniczko pewna do nieba.
O Maryjo, przyjmij nasze dziękczynienia, wołamy do Ciebie, dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
Za uzdrowionych z choroby,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za pocieszonych w strapieniu,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za ocalonych z rozpaczy,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za podtrzymanych w zwątpieniu,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za wyzwolonych z mocy grzechu,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za wysłuchanych w błaganiu,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za litość nam okazaną,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za Twoją miłość macierzyńską,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za dobroć Twą niezrównaną,
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone.
Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy.
A teraz, o Maryjo, usłysz nasze wspólne błagania, wołamy do Ciebie, błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Błagamy Cię, Matko,
Nieustającej pomocy.
za chorych, abyś ich uzdrowiła,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za strapionych, abyś ich pocieszyła,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za płaczących, abyś im łzy otarła,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za biednych i potrzebujących, abyś ich w dobrym podtrzymywała,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała,
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Matko Boża nieustającej pomocy, proszę o łaskę nawrócenia i przemianę życia dla Jakuba, Pauliny i Łukasza. O zdrowie dla Bogusławy, o zdrowie dla Beaty i Piotra, o zdrowie dla Katarzyny, o uzdrowienie z choroby dla Edwarda, o światło Ducha Świętego, dobrego męża dla Aleksandry, o zdrowie dla Zofii i Adama, o Bożą opiekę dla Joanny, Teresy, Adama, Anny i ich rodzin, o opiekę dla syna Krzysztofa, aby poukładało mu się w dorosłym życiu, O łaskę zdrowia dla Marcina, o Bożą pomoc w trudnych sprawach dla Marii i syna Dominika, o zdrowie dla Pauliny, o zdrowie i wiarę dla Aleksieja, o zdrowie i Boże błogosławieństwo dla Dariusza, o dar potomstwa dla Reniera i Olgi, o zdrowie dla Jana oraz o Boże błogosławieństwo dla Joanny, o zdrowie dla Wandy, o uzdrowienie Ani i potrzebne łaski dla całej rodziny, o zdrowie i dar potomstwa dla Agnieszki i Grzegorza, o szczęśliwe rozwiązanie dla Agnieszki w intencji dzieci, które wyjechały do Norwegii za pracą, o zdrowie i Boże błogosławieństwo dla syna, który pojechał w świat w poszukiwaniu pracy i lepszego miejsca na ziemi, o dobrą żonę dla Marcina, o szczęśliwe małżeństwo dla Andrzeja, o potrzebne łaski dla syna Marcina z żoną Katią i dziećmi, za babcię Władzię z rodziną i za całą wspólnotę parafialną. Błagamy Cię, Matko, w intencjach naszych rodzin o zdrowie i Boże błogosławieństwo dla nich. Błagamy Cię, Matko. W intencjach nas samych, uczestników tej dzisiejszej nowenny, o Bożą opiekę w naszym życiu. Błagamy Cię, Matko. W chwili ciszy wypowiedzmy nasze osobiste błagania. Błagamy Cię, Matko, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj.
Swojemu Synowi nas oddaj.
O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, o Maryjo, pobłogosław. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo.
Wszystkie dzieciństwa. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo,